Hej, witajcie! Zapraszam Was na pierwszą lekcję języka niderlandzkiego. Zaczynamy od alfabetu i od wymowy. Ćwiczenia znajdziecie w linku poniżej, tam możecie je pobrać. Możecie sobie wydrukować i razem ze mną przejść tutaj do działania. Aan de slag, czyli do dzieła. Nie przedłużając, bo mam tylko 3 minuty, zaczynamy od alfabetu, od poprawnej wymowy. A więc lecimy. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y albo Y i na końcu nasze polskie Z. Jak widzicie, zaczynają się od A do Z jak po polsku, pomiędzy niektóre inaczej się wymawia literki. Warto pamiętać chociażby przy naszych pięknych polskich nazwiskach, trzeba przeliterować czasami, lub adres, kod pocztowy w Holandii ma dwie literki, więc warto pamiętać poprawną wymowę. Teraz przejdziemy do przykładowych kombinacji literek, słówek. Ja tutaj zapiszę, a Wy macie chwilę czas na zastanowienie, żeby powiedzieć, jak poprawnie to się wymawia według tego alfabetu w wersji niderlandzkiej. Sukces! A więc w Holandii nie ogląda się TV, tylko TV. Nie słucha się płyt CD, tylko z YouTube'a. <laughs> Tylko CD. Nie ogląda się filmów na DVD, tylko DVD. Nie chodzi się do WC, tylko toilet albo WC. Zasiłek nie otrzymujemy od UWV, tylko UWV. Strona internetowa nie zaczyna się od www, tylko www.taaleffect.com. Tam znajdziecie ćwiczenia. No i ostatnie, nie będzie PL, tylko PL. Takie drobnostki, a jednak ważne. Sukces, do zobaczenia w następnej lekcji. Duj, duj!